Siemanko, jest z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z Farming Simulator siedemnaście Big Farm sezonu drugiego. No i dzisiaj ze mną jest Borat.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie dokarmiać świnie, czy tam tuczniki, jak kto woli. No i, i Borat dzisiaj będzie kursował z ziarnem. Tam już większość dostarczyliśmy, więc tylko trzeba ziarno dowieźć. W sumie tu można pokazać. E, nie tutaj, tutaj. E, mamy tutaj, e, co do wydajności mamy zero, no bo dopiero zostały kupione. Mamy wodę, e, to ja im za chwilę dostarczę, słomę też im za chwilę ja dostarczę, kukurydzę, pszenicę, rzepak, czy tam ziemniaki. Ziemniaki tam już są, bo trochę usypaliśmy z poprzedniego odcinka, także nie ma problemu. No ty masz załadować teraz dziesięć ton na początek e, kukurydzy, dziesięć ton kukurydzy, tak dziesięć ton szacuję, no myślę, że tyle starczy.
Kukurydzy.
I wiesz, gdzie tam jedzie do tych tych, żebyś się nie zgubił? No ty jesteś praktykant, po tobie się można...
Pewnie, przecież na mapce. Od czego jest G P S?
Dobrze. Wiesz, ty jesteś praktykant, po tobie się można wszystkiego spodziewać. I pojedziemy sobie drogą laskiem. Aha, czyli już źle pojechałem na samym początku. Trzeba było tam wcześniej zawinąć rogala. I...
Do świnek, no.
No, i tam to potem do tego musisz, do kosora. Tak byś to nazwał po naszemu, a jakby to nazwać tak ogólnopolskiemu. Yy, koryto, o. Do koryta.
No.
No ja tam się kopsnę, tam już stoi manitu przygotowane. I no. I zobaczymy, jak te, czy te świnie są w ogóle opłacalne, czy nie. To, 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 jeszcze trzeba, to trzeba jeszcze zobaczyć. Yy, dają obornik, to, to jest plus. Yy, gnojowice chyba też, ale nie jestem pewien. Musiałbym tam podjechać i się upewnić. I o, tam jeszcze właśnie man stoi z poprzedniej ten, bo było świeżo co przywiezione. Ja sobie stanę tak, żeby tutaj niczemu nie przeszkadzać. Może gdzieś tutaj postawię. Dobra, w tej trawce postawimy. Nic się nie stanie. Dobra, i tutaj jest jedna kostka, ona... A, jest, czy jest szambo, dobra. Yy, tutaj mamy kostkę, nie da się wziąć w łapę niestety, więc trzeba się zabrać do to za manitu. Ogólnie w sumie kostki, kostki mi się bardzo spodobały. Nie wiem dlaczego, ale strasznie przyjemnie się je układa. Yy, I ja sobie zrobię tak.
Taka, taka, taka satysfakcja perfekcjonisty, jak się układa kostki równiutko.
Znaczy one tutaj były ładnie ułożone, tutaj po update'cie, no tak, wszystkie belki, wszystko nam po update'cie troszeczkę się poruszało, także one tu były ładnie do ściany dopchane, teraz tutaj widać jakieś zygzaki się porobiły, tu też jakieś odstępy między nimi. Tego nie było, to się zrobiło po update'cie. Yy.
Ej, a wiesz co to jest ta wieżyczka ten?
Jaka wieżyczka?
Albo nie, wiesz co, najpierw skończ ten. O co chodzi z tym? Właściwie dlaczego update przesuwa ci rzeczy?
Znaczy troszeczkę tam pozmieniali i to tak jakby stary save game musi być przekonwertowany na nowszą wersję i chyba przez to jest się takie coś. Bo wiesz, to wszystko się pojawia, ty... Gra działa tak, że to, to wszystko się pojawia. Gdzie to się... To się gdzieś tutaj dawało, tylko gdzie dokładnie? O tutaj, dobra. E, gra działa, widzi to na tej zasadzie, że ona wszystko wczytuje, tak? Pojawia się mapa, później pojawiają się powiedzmy traktory i te wszystkie inne sprawy, tak? Rzeczy, cały osprzęt. I jeszcze w pewnym momencie się ładują kostki, każda kostka po kostce. I czasami na przykład w jedenaście to było dobrze widoczne, jak czasami się miało moda i się na przykład usypywało stug, to później za każdym razem jak się wchodziło do gry i się respiłeś koło takie, blisko takiego stogu, albo nawet jak się nie respiłeś, jak się, jak, znaczy jak się respiłeś, to było widać, jak te kostki spadają chwilowo z nieba jeszcze, bo one się lekko nad ziemią respiły i spadały. Tak samo czasami można było to zaobserwować nawet przy maszynach, jak się respiły, to też tak z nieba lekko spadały.
Aha.
Jak się kupowało w sklepie, też to było widać. O, więcej nie, nie chcą? No dobra, to muszę odnieść w takim razie. Yy. I na, na tym to polega, no, że to się tak po prostu jakby respi, spada na ziemię i ten, nie? A tutaj, no tutaj chyba nie wiem, czy to aż tak, aż tak dokładnie, bo widzę, że usprawnili to trochę. Przynajmniej te kostki już tak wizualnie są tam, gdzie były, no a po update'cie, no to może przy konwercie jakiś przelicznik jednostek tam trochę się machło i... Ale tam u... najbardziej to nam chyba poszkodowało u krów, bo to może jeszcze to jest tam, nie wiem, czy do tego dogryźliśmy, czy nie. Jak starczy czasu, to na końcu odcinka pokażę, bo to w sumie ostatni odcinek z tego save'u i z tej mapy, później się przenosimy na jakąś bardziej europejskie klimaty, więc... Yy, no.
No.
To tak można powiedzieć, ostatni raz tutaj jesteśmy, więc trzeba wykorzystać. Jak się wyrobimy przed czasem, to jeszcze pokażemy, co tutaj osiągnęliśmy tak do końca. Okej, dobra, myślę, że Manitou już można odłożyć, wszystko porobione. Tu się go schowa. Tutaj zawi hydraulika na dół, żeby odpoczywała, bo to niezdrowe. Właśnie przesunąłem, wysiadając z Manitou tą do kostek samozbierającą. Eee, ach, ta fizyka. Dobra, mm, teraz tak, ja tutaj jeszcze, jak już przywieźliśmy tutaj, no to trzeba skorzystać. To wysypaliśmy gdzieś tutaj, ja to sobie przesypałem tutaj do rogu, wiadomo, yy, kompresja i tak dalej. Czekaj, on jest podniesiony? Nie, no to podnosimy. I ja sobie wyjadę. Ta łycha mało bierze, ale przypuszczam, że za dwie. Ile ona bierze? Czekaj, ty tam ile wozisz? dziesięć ton, tak?
Po dziesięć, no.
dziesięć, ja...
Wszystko mi się zmieściło w tym korycie.
No to jak gdzieś... No to ja tutaj mam dwie tony na łychę, no prawie dwie tony.
Teraz.
To na osiemset pięćdziesiąt.
Yy, to myślę, że no ja sobie będę musiał trochę pojeździć, jak tak po dziesięć ton biorą średnio. Czekaj, zaraz zobaczę, mamy czterdzieści. Tak, słoma full, kukurydza prawie full. No to może być, no to myślę, że ziemniaki, buraki to już obojętne, co się sypie.
Co teraz, przywieźć rzepak, czy soję, czy...
Yy, teraz, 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 teraz musisz przywieźć yy, pszenica albo jęczmień. Też dziesięć ton. Bo widzę, że dziesięć ton to jest taka idealna miarka na te czterdzieści sztuk. Ja tutaj dosypię. Okej. Spokojnie. O, co to? Więcej nie chcą? To to już full? A to oszukane. <laughs> No dobra. No. Myślałem, że będzie... Hmm. A widocznie ta, ta mieszanka ten. Jeszcze można świniom kupić yy, gotową mieszankę w sklepie i przypuszczam, że jak się ją tutaj wysypuje, to uzupełnia się wszystko równo, się uzupełnia do góry tam powiedzmy, no. Wystarczy kupić tą mieszankę, wtedy nie musimy się bawić. Jakbym wiedział o tym wcześniej, bo teraz tak patrzę, że, że tutaj nie ma nigdzie tej mieszanki, więc pewnie mieszanka to jest każdego po trochu oczywiście oprócz wody i ewentualnie słomy, to reszta pewnie te wszystkie ziarna są już gotowe, zmieszane i tylko po prostu wystarczy je wsypać tą mieszankę i to wszystko funkcjonuje. Ja o tym nie wiedziałem. Jakbym wiedział, to bym wcześniej z te świnie się pobawił. A tak to tak wyszło, że na samym końcu się nimi będziemy bawić i nie będzie widać jakichś zysków z tego na odcinku. No ale to większość myślę, że farminga ma, to będzie wiedziała, jak sprawa stoi ze świniami. Mhm.
No.
No a, a ja teraz po wodę się muszę kopsnąć.
Wiesz,
No mów, mów.
wiesz po co jest ta wieża tutaj na tym przejeździe, na wzgórzu?
U nas?
No.
Yy, w którym miejscu ta wieża? Bo nie wiem, o którą ci chodzi. Ciśnień?
No, tutaj jak jedziemy do świń. To jest taka wieżyczka mała, drewniana.
Tak, a tamto drewniane, taki szałasik, co jest na tym przejeździe, jak się jedzie do świn, no. To ja tam pieniążka znalazłem i ja się z tego cieszyłem.
To wiesz co to takiego jest? No, ale to jest ten, e, ta z flagą, nie? O, to jest ten, e, wieża, e, Amerykanie to mają właśnie. To są takie wieże,
Leśniczówki. Znaczy, no, tam se...
no coś w tym rodzaju, tylko oni wypatrują pożarów stamtąd zazwyczaj, tam gdzie są takie tereny, nie?
No widzisz.
Gdzie, wiesz, łatwo o pożar. Oni wypatrują pożarów, starają, chodzą, tak.
Dajesz.
I na przykład wakacje, wiesz, te najgorętsze miesiące, to tam ktoś mieszka, nie? Siedzi sobie strażnik, chodzi, sprawdza, jakiś dym widzi, to ten.
Ale mieszka to tak bez prądu?
No nie no, jakiś tam agregat ma i tak dalej. Wiesz, no to jest taka w izolacji ten robota, nie?
A, no to tak.
On ma kontakt z radiem, z centralą i ten.
Wiem. Wszystko rozumiem.
Wiesz, nie wszyscy się na to piszą, ale no, ale zawsze znajdują ludzi jakiś do tego. O wiele tańsze niż żebyś wysyłać śmigłowiec, nie?
No też.
Codziennie.
On tam wiesz.
Tutaj trzeba zjechać. Tak, nauczyłem się przez te kilka odcinków, kilkadziesiąt pomyłek, już się w końcu nauczyłem, już wiem, który zjazd, trzeci, znaczy trzeci po lewej, jak się za mostkiem tam się już jest, no nieważne, ja już tam wiem, gdzie to ma być, trzeba skręcać. Jesteśmy tutaj, u tych pewnie roboty nie jeżdżą, bo tak, bo nowy save był wczytany, więc one będą sobie stały, ale nie będziemy się teraz nimi przejmować. I tam mamy ten, więc autko sobie zostawię gdzieś tutaj. Fajne miejsce znalazłem. I, i wezmę sobie Lizarda, wodę. On już tam powinien być zatankowany.
Nie. Mati, mam nadwyżkę tego e, jęczmienia.
To odwieź z powrotem, bo potem musisz jeszcze chyba zawinąć po rzepak, nie? Dobrze tutaj myślę? Zaraz sprawdzę.
No tak.
E, tak, po rzepak musisz zawinąć, no to ja już.
Rzepak albo soję.
Ale coś to mnie, im już nic nie trzeba, więc jedziemy. E, no i te lusterka, w których jak zwykle wszystko widać. Pewnie już wyszły mody na regulację tych lusterek, ale spokojnie. Jako tako staraliśmy się nie modować za bardzo rozgrywki. Tam oficjalne modyfikacje od Giantsu, no i te robociki to sobie chyba taki wyjątek spoza modyfikacji. Ale poza tym grało się bardzo przyjemnie. Bez modów. No przypuszczam, że jak będą mody, to już nie będzie tak wesoło, przynajmniej w liczbie F P S-ów w grze, bo z nimi to różnie bywa. Yy, przynajmniej tak było w polskich, które próbowałem testować, ale no lipa. Może są tam dwie, trzy modyfikacje, które jeszcze się kwalifikują do jako tako grania, ale z tych polskich oczywiście, a reszta to jest tak, no, konwert na szybko, żeby tylko yy, wysłać i, i żeby zarobić, tak mi się wydaje. Bo na przykład takie Fendy, nawet czasami yy, modele bliskie oryginałom tutaj z farminga, praktycznie w sumie można powiedzieć, że oryginał wzięty tylko i tam wymodel-, przemodelowany lekko pod potrzeby tam animacji. Takie drobne ustawienia i już się o wiele fajniej gra taką modyfikacją, a nawet jest zrobiona w taki sposób, że nie robi tych błędów, a jeżeli robi, to malutko, albo nawet nie błędy, tylko warningi wys-, wyskakują, czyli ostrzeżenia.
No, niektóre te nieoficjalne modyfikacje mają urok prawdziwy, nie?
No tak, ale niestety te, ta, ta kategoria, która najbardziej ciekawi moich widzów, niestety jest, jest chyba najgorzej robiona. I też niestety, co mnie dziwi, ma najwięcej pobrań. Znaczy, no to mnie nie do końca dziwi, bo ja rozumiem, tylko że ludzie się zachwycają czasami takim, yy, w cudzysłowie mówiąc, szajsem.
Magda. Bo na YouTubie będziesz.
No. <laughs> Pozdrawiamy.
No, ale męczę tego Lizarda pod górkę, ale dobrze idzie. Już nie mogli dać prosto tej dźwigni, musieli, a chociaż może jak jest wygięta, to trochę łatwiej tym manewrować. Chodzi mi o ten tutaj lewar do zmiany biegów, on jest taki w górę, potem taki zygzak i znowu w górę. Chyba po to, żeby było po pierwsze bliżej kierowcy, a po drugie łatwość manewracji. Dobra, a tutaj sobie muszę...
Manewrowania, nie manewracji.
Oj tam, czepiasz się.
Łatwość manewrowania albo manewru, a nie manewracji.
Cicho, to jest mój osobisty słownik, nikt takiego nie posiada. No, co? Te wody też tak mało biorą? To co to? To my mogliśmy od, zamiast w krowę od razu w świnie. Yy.
Te świnki są energooszczędne.
No właśnie, no właśnie widzę, bo rzepak, soja, no.
Nowa generacja. AdBlue i tak dalej.
No wszystko na zero. Dobra, czyli wychodzi na to, że jeszcze czekamy na twoją dostawę. dziesięć ton yy, rzepaku. Chociaż tutaj widzę, że pszenicy jęczmienia trochę mniej wciągły. Więc no. Yy, jak tam u tych efektywność wełna się robi, kolejna paleta, czystość sto, no wszystko praktycznie w zielonej strefie. Tu wydajność u krów troszeczkę zachwiana, bo nie ma zbilansowanej karmy, nie zrobiliśmy mieszanki. Z mieszanką też swoje, te swoje mamy tam problemy. Po update'cie troszeczkę nie za bardzo chce nam wciągać zielone belki, a kiedyś wystarczyło tylko taką belę yy, wrzucić i on ten paszowóz już robił swoje, no a teraz troszeczkę się na nas obraził i nie chce wciągać tych bel. Ja nawet z przyzwyczajenia, yy, jak w, myślałem, że wciągnie tą belę, to po prostu ją wypuściłem i za chwilę się pojawił komunikat, że ta bela nie jest obsługiwana. No i potem trzeba ją było wyciągać z tego, yy, z tego tam. Ktoś mi pick-upa pod... A nie, dobra, to ja sam podpierniczyłem. Yy,
<laughs>
no. No, no, no. Potem trzeba było wyciągać ją z tego paszowozu. Dobra. Tak, może teraz Borat robi ostatni kurs. Wyrobiliśmy się w czternaście minut w sumie. Chociaż, no dobra, czternaście minut mniej więcej. I, i, i teraz chyba mamy czas na to, żeby pokazać, co tutaj osiągnęliśmy, więc na farmie z... Znaczy na farmie, to tak można podzielić na takie trzy cztery farmy, ale na tej sekcji z mm, świniami, tucznikiem, jak tam kto woli. No mamy tutaj taki, taką wiatkę pod belki i pod osprzęt do bel. Tutaj przy, w przyszłości pewnie będą dowiezione jeszcze oprócz ziemniaków buraki, gdzieś może w tym rogu, a to się przestawi na środek albo gdzieś w ogóle przeparkuje. Tu się po, po drugiej stronie można wiatę dobudować, bo widać, że jest dużo płaskiego placu, więc te drzewka można wykarczować ładnie i na przyszłość jakąś wiatę zaplanować. Yy, no tutaj wszystko stoi, wiadomo, tutaj tam jeszcze man tylko stoi, ta reszta to wiecie co tutaj stoi i ja może kopsnę się tym, bo tym będzie mi szybciej się na farmę kopsnąć.
Mhm. I potem pojedziemy gdzie? Yy, jeszcze barze w lesie mogę pokazać. No my tutaj dużo osiągnęliśmy. Yy, wszystko dzięki w sumie owcom. Yy, wystarczy tylko popatrzeć, co jest najdrożej. Potem tylko mocno...
Wiesz co, Mati, miałem problem drobny z tym i wymieniłem
Z czym?
z J C B. Płyn chłodniczy się skończył. Się zagrzał.
Ta, pewnie żeś go gdzieś wrzucił w krzoki. Ty.
Nie no, stoi tu na drodze. Musiałem ewakuować wozem, czyli Tatrą.
Lamusie, ty. Co ty robisz? Ja prawostronny.
Awaryjnie musiałem tak.
Prawostronny ruch, pamiętaj.
No, prawostronny. Musiałem coś zarekwirować awaryjnie.
Co ty żeś z tym J C B zrobił? Jakim cudem on się na, to, na, tej, na tych skałach znalazł? Co ty żeś tutaj...
Mówię ci, że się przegrzał.
No bo jak żeś go pod taki...
Płynu chłodniczego musimy dodać.
Jeszcze na światłach zostawił, weź kurna, akum... akumulator siądzie całkiem. No. Dobra, jak żeś go popsuł, to tam będziesz go potem naprawiał. No tutaj z pól, pól w sumie niedużo kupiliśmy. Ale jakby nas korciło, to moglibyśmy w sumie wszystkie wykupić, ale... No tak jak mówię, nie trzeba. Wystarczają te, które mieliśmy. Przygody mieliśmy nadto. Nawet w jednej mogli z nami widzowie uczestniczyć w akcji sieczka. Jeżeli ktoś nie widział, to sobie można wejść w playlista streamy na moim kanale i tam można zobaczyć wszystkie transmisje. No. I teraz tak, na tej farmie co my tutaj mamy? To jest w sumie nasza główna farma, na której znajdują się maszyny takie do, do można powiedzieć, do takiej typowej pracy w polu, czyli nie tam jakaś trawka, nie jakieś tam wożenie belek, tylko po prostu solidna, ciężka praca w polu, gdzie mamy właśnie duże kultywatory, tutaj jeszcze pług.
Ty, a właściwie ten. Wspomnij, który traktor najwięcej się napracował na polu. To jest ciekawa sprawa.
Najwięcej to chyba, najwięcej motogodzin to ma ten niebieski stary New Holland, ale on już miał na początku gry dość sporo motogodzin, więc zaraz chyba takim, w sumie można to sprawdzić gdzieś tutaj, e, ale nie będę teraz sprawdzał, ale chyba mi się wydaje, że takim drugim najbardziej roboczym traktorem to jest y, mój początkowy Fendzio, który tam teraz stoi i w sumie tak można powiedzieć e, taki można, ma ulgę od pracy taką, bo tam przy tych, przy tej trawie to on tam się dużo nie napracuje. Bo swojego czasu dużo pracował tutaj w polu właśnie na tym gospodarstwie, ale został przeniesiony tam. Można powiedzieć taką półemeryturę już ma. Yy, I on tam sobie tylko z tą trawką delikatnie sobie jeździ, zwozi to i tam w sumie wystarcza. No i wracając tutaj do tego gospodarstwa mamy tak, widać, do ciężkiej pracy. Tutaj jeszcze sieczkarnia, w sumie ona powinna stać gdzieś tam koło farmy, farmy z krowami, albo nawet w biogazowni z tą przystawką, ale jakoś nigdy nie, nie było tam na to miejsca, więc uznaliśmy, że tutaj sobie stoi. Przystawka do kukurydzy, no to tutaj wiadomo, kombajny też na tym gospodarstwie się znajdą, bo tutaj jest takie gospodarstwo właśnie głównie pod ziarno.
Ten też w sumie swojego dużo na, się napracował, bo całą, całą piątkę nie przeorałem sam, bo nikt mi nie chciał pomóc. Całą piątkę przeorałem, skultywowałem jeszcze i pewnie jeszcze raz pewnie będę jechał orać. E, Tutaj mamy, no to kombajny to każdy wie. Tutaj mamy taką e, przestrzeń w wiacie na na, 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 na mm, ciężarówki oraz naczepy. Tutaj akurat nie stoi Fliegl, który też nam niezłe, niezłe przygody yy, potrafił tutaj wyczyniać. Jak się go rozsuwało do transportu chociażby tam yy, tego na ziemniaki, tej kombajnu na ziemniaki, no to yy, jak się to rozsunęło i się jechało po takim nierównym terenie, no to to się potrafiło nieźle przywiesić o ziemię i wszystko spadało. Yy, Fliegly spięte dwa, nie polecamy tego robić, bo widzicie, że na prosty już tutaj jest mały przesmyk, a co dopiero na zakręcie, więc nie wiem, kto to spiął, pewnie Dawid. No ale jemu coś powiedzieć, to on, on to musi zrobić, bo to już jest Dawid. Walec, który nam towarzyszy tam od momentu robienia trochę placu płaskiego na przy, w sumie przy owcach. Łycha, jakieś tam do Manitu pewnie, no tak, bo tu swojego czasu Manitu też pracowało i w sumie dalej będzie pracować. No, do ładowania tych palet, ładowania siewnika paletami. Tutaj osprzęcik do oprysku, sia, oprysku i rozsiewania nawozu. Tutaj siewniczki, no i nawóz obok zawsze stoi w pobliżu. Tutaj są maszyny, te, te tą wiem gdzie wsadzić, ale tego nie mogłem nigdzie upchać, bo cofnąć z tym pewnie by i się dało, ale a niewygodnie z tym cofać, yy, ale też tam wyjeżdżać, no dobra, tam nieważne. I to też, to, to, to tam gdzieś się na to miejsce znajdzie, więc się upcha na pewno gdzieś nie będzie tak stało. No pick-upy tutaj stały zazwyczaj, no tutaj paleta, nie wiem skąd ona się tu wzięła, powinna być tam. No i z tego gospodarstwa to by było na tyle. Ja teraz szybko, żeby nie tracić czasu, mamy jeszcze pięć minut, nie wiem czy zdążę. Yy, Okej, gospodarstwo z krowami, byliśmy tam dzisiaj, więc myślę, że nie trzeba tam pokazywać. Świnie też widzieliście. Biogazownia tam, tam chyba stoi trochę koparka, a nawet nie, chyba nawet nie koparka, tam powinno stać samo, yy, tam został wybudowany ten taki na... Yy, się trociny do tego wsypuje i to są palone te trociny i przerabiane na energię, przez to my mamy za to pieniążki. Taka część właśnie biogazowni została wybudowana i jeszcze mamy, tam powinna stać koparka, którą ugniataliśmy na akcji sieczka. A teraz jeszcze jadę do lasu. W lesie w sumie też tam jakoś dużo nie inwestowaliśmy w ten las, bo te wióry, no to wiadomo, na poziomie trudnym to to nie, nie da się tego kokosów zbić. No ale kiedyś tam była zima, no to postanowiliśmy sobie tak w te klimaty wejść zimowe i, i w takie właśnie zainwestowaliśmy.
Część leśną, można powiedzieć. Jakiegoś tam pąsiaków nie kupowaliśmy, bo to nam było po prostu niepotrzebne. A tutaj to nie jest nasze pole, więc to, to już magia farminga się stała. A mamy tyle czasu, że spokojnie tutaj zdążę. To jest wóz Dawida, więc go tak troszeczkę powiedzmy, że będę szanował. Czego Dawid raczej z tym wozem nie robi. Co tutaj się zmieniło? Tutaj w sumie na tym zakręcie, jak w zimę tutaj zrobiliśmy sobie taką bazę. Tutaj wygląda to w taki sposób, że tutaj no stoi ta główna maszyna do yy, <laughs> mielenia, rąbania, nie, rąbania bardziej nie. Yy, nie wiem, jak to się fachowo w farmingu nazywa, ale robi trociny. O. Yy, tutaj mamy taką wiatkę, w której tutaj w sumie stał swojego czasu Massey Ferguson, który teraz właśnie jest u świń, ale on tutaj stał i on miał tą przyczepkę zazwyczaj podpiętą, ewentualnie którejś z tych przystawek, które tutaj leżą. Do przyczepy wkładaliśmy takie krótkie pniaki, które ucinaliśmy, później sobie kiprowaliśmy tutaj i wrzucaliśmy sobie ręcznie na to. Tam później wiadomo stała ciężarówka, tam Tatra czy Man z naczepą i do niej było to wszystko sypane, no i później wywożone. No i tutaj reszta, reszta przystawek. Może kiedyś pójdziemy w Ponsę, ale tak jak mówię, na razie że będziemy się żegnać z tą farmą, pójdziemy na jakąś taką bardziej typowo klimatem europejską. No.
Przyjedź jeszcze na główną farmę.
No nie, nie chcę wiedzieć.
Stepnij się.
No nie, no nie będziemy. Mamy jeszcze trzy minuty, zdążę.
Zajdź.
No niecałe trzy minuty, ale zdążę. Chociaż powiem ci, że ten mój pick-up, mimo że taki trochę bardziej można oporny wygląda, ma mniej aerodynamiczny, to mój szybciej się rozpędza. Ten ma więcej koni, ten, którym teraz jadę.
A przecież ty go ostatnio ten wzmocniłeś.
No robiłem tuning, ale on ma tyle co chyba ten tutaj w stoku. Tego się nie da stuningować, co teraz nim jadę, ale... Znaczy silnika się nie da stuningować, bo tam kołpaki to wszystko można pomalować, wiadomo. No i dobra, nie ten zjazd, dobrze. To chociaż tyle się jeszcze nauczyłem. Nie zjechałem złym zjazdem. No jeździ się też nawet przyjemnie, ale ja wolę mojego pick-upa pierwotnego. Coś żeś ty tutaj, o, J C B żeś widzę sfolował na farmę. No to ładnie. Chociaż tyle praktykant zrobił sam od siebie.
Musiałem.
Jak popsuł to no mu zwiózł dobrze. Tylko szkoda, że za moje pieniądze, bo tata spaliła swoje, swoje listy. Tam AdBlue się leje, no ale to wiadomo, ekonomia to. I teraz wyparkuj tutaj, czekaj, nie, może przodem zaparkuję, będzie szybciej. Niż tyłem cofać, bo w lusterkach nic nie widać.
No.
No i czas trzeba naprawić. Hmm.
I teraz kluczyki w standardowe miejsce Dawida, czyli tutaj pod ten kwiatek. No i dobra. No, będziesz za chwilę naprawiał. dwudziesta czwarta minuta wybiła, masz, mamy jeszcze mniej więcej minutę, więc czy chciałbyś coś dodać? Od siebie?
No nic, no fajnie się grało na tej mapie, ale z chęcią się przeniosę.
Tak, pochwal się, ile tutaj zrobiłeś motogodzin na jakimkolwiek ciągniku.
A bo ja wiem, najwięcej zrobiłem na swoim, znaczy nie, na Massey Fergusonie małym, potem i na swoim tym, e, jak to się nazywało, ten co mi go sprzedałeś potem, bo już nie był potrzebny.
Tamten to miał tylko dwie, trzynaście motogodzin, z czego dziesięć wyrobiłem ja. <laughs> Więc
A, no nie, najwięcej jeździłem w sumie Masseyem. O, na, na ładowarce J C B możesz sprawdzić, bo na się nabiło sporo motogodzin, jak ten, jak holowaliśmy naczepę jedną.
to było dawno nieprawda.
<laughs>
Dobra. Hmm.
Tam, gdzie jest zapadnięta w asfalt ta.
Więc
Właśnie, nie naprawiła się z powodu update'u przypadkiem?
co?
No to zapadnięta w asfalt, w asfalt ta, e, no.
Tamta, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Ona chyba, ona chyba dalej tam stoi. Dobra, nie, nie chcę mi się teraz sprawdzać, już za późno jest na to. Dobra, dwudziesta piąta minuta wybiła, więc yy, był ze mną dzisiaj Borat.
Na razie.
I to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.
No, w sumie fajnie.
Korci, nie?